Z nami jest pan Maciej Korzym, wychowanek Sandecji Nowy Sącz, zawodnik między innymi Legii Warszawa, Korony Kielce, Sandecji Nowy Sącz. Dzień dobry, panie Macieju.
Witam serdecznie wszystkich.
Panie Macieju, proszę powiedzieć na początek, jak u pana z piłką?
Na tę chwilę, że tak powiem, przy, przygoda się moja skończyła gdzieś z poważną piłką, teraz sobie trenuję w czwartej lidze, bo już jestem, że tak powiem, bliżej końca i no i co, no i dzisiaj jestem u was na turnieju, bo, że tak powiem, mogę już y, spoglądać z góry na mojego syna, jak on sobie radzi w młodzieżowej piłce.
No właśnie, widzieliśmy, że w Dunajcu Nowy Sącz gra Kacper, syn. Proszę powiedzieć, czemu akurat Dunajec Nowy Sącz, a nie Sandecja?
No, od początku nie chciałem też tworzyć synowi jakiejś presji, żeby grał w tym samym klubie co ja, bo to wie pan, jak to jest wśród, że tak powiem, ludzi, jest to niepotrzebne. Dlatego wybrałem Dunajec i nie żałuję, jestem z tego bardzo zadowolony.
Czy wiąże pan karierę piłkarską syna jakoś bardziej poważnie?
Ja powiem tak, on się ma teraz bawić i, i cieszyć z tego, co robi na boisku ze swoim zespołem, z kolegami, a co będzie w przyszłości, czas pokaże, bo wiem, jak jest w piłce i trzeba dużo pracy i, i czasu na to, żeby gdzieś tam wyżej wypłynąć.
No właśnie, pan najlepiej wie, jak to wygląda w piłce nożnej. Proszę powiedzieć, czy pomaga też pan może trenerowi Dunajca Nowy Sącz jakoś podglądać nowych zawodników?
Powiem tak, ja, że tak yy, powiem, nie wcinam się trenerowi, trener jest od tego, żeby ustawiać wszystko. Też jest opinia o rodzicach, żeby się nie wtrącali, bo ja mówię, trener jest, ma być wzorem i trener jest najważniejszy na turniejach, na treningach, także yy, ja się w to nie wtrącam.
Ale nie kusi pana tak powiedzieć trenerowi, że Kacper tam coraz lepiej sobie radzi, może by jednak Kacpra da bardziej mu zaufać?
Trener jest od tego i trener się na tym zna. Ja jestem byłym zawodnikiem, a nie byłem trenerem, także wszystko jest w rękach trenera.
To proszę jeszcze powiedzieć, jak w czwartej lidze w takim razie, co to za klub?
Poprad Muszyna, ale na razie tam trener gości nie, bo jeszcze nic nie podpisałem żadnej umowy, także zobaczymy, czas pokaże.
Czy to już została tylko i wyłącznie piłka rekreacyjna i spokojna emeryturka i oglądanie syna na zawodach, między innymi turnieju Smoka?
Powiem tak, na tą chwilę, że tak powiem, może się jeszcze jakiś trafi złoty telefon, ale raczej na to nie liczę, a czas pokaże wszystko, a tak to teraz zostały właśnie turniej syna i, i cieszenie się z tego.
W takim razie trzymamy kciuki za Dunajec Nowy Sącz i mam nadzieję, że no pan oczywiście trzyma kciuki za syna.
Tylko i wyłącznie. <laughs> Dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzięki.